Don't want you to lead me to the dark. Don't need you to tear my heart apart. Don't do that. Though people say that you're my enemy, I know you can set me free. Oh, don't want you to come so close to me. Don't need you to blow my fantasy. But I know that you are living for me all those lies. I can see the danger eyes in your eyes. Cool vibes, why don't you kill me? Cool vibes, why don't you turn your eyes away? Can you see we're free to die? Cool vibes, all we can do is fight and pray. Cool vibes, why don't you thrill me? Cool vibes, why don't you kill me? All that I can see, shadows of my destiny. Don't want you to make me feel afraid. Don't need you to take away the hate. But I know that you will break the seal of history. Lead me to my fantasy. What will be? Cool vibes, why don't you kill me? Cool vibes, why don't you turn your eyes away? Can you see we're free to die? Cool vibes, all we can do is fight and pray. Cool vibes, why don't you thrill me? Cool vibes, why don't you kill me? All that I can see, shadows of my destiny. Stay close to me, infinity. Enigmas will share, but I don't care. You'll be there. Cool vibes, why don't you kill me? Cool vibes, why don't you turn your eyes away? Can you see we're free to die? Cool vibes, all we can do is fight and pray. Cool vibes, why don't you thrill me? Cool vibes, why don't you kill me? All that I can see, shadows Shadows on my destiny.
Let's Dance Grodkowa.
Czy nadejdzie nowy brzask?
Jeden świat, jedno przyrzeczenie. Jeden świat, a my w nim. Jeden świat, jedno przyrzeczenie. Jeden świat, a my w nim.
Chcemy jasną drogą chodzić
Jasną drogą chodzić
i z nadzieją wejść w kolejny wiek. Chcemy wierzyć w moc danego słowa i obiecać to, co w nas najlepsze jest.
Jeden świat, jedno przyrzeczenie. Jeden świat, a my w nim. Jeden świat, jedno przyrzeczenie. Jeden świat, a my w nim.
Więc spotkajmy się o świcie,
Złączmy dłonie
w twardy gest. Bądźmy razem, razem
razem, w jednym świecie i pokażmy innym, co tak ważne jest.
Jeden świat, jedno przyrzeczenie,
Jeden świat, jedno przyrzeczenie.
Jeden świat, a my
Jeden świat, my w nim.
Jeden świat, jedno
Jeden świat, Przyrzeczenie, jeden świat, a my w nim. Jeden świat, a my w nim.
Jeden. Do projektu przystąpiło tysiąc dwieście drużyn zastępów, gromad, nawet hufców. Do drugiego etapu przeszło sześćset. Tytuł otrzymało około siedemdziesięciu jednostek. I teraz czas, aby wręczyć tytuł Drużyna na stulecie tym spośród tych siedemdziesięciu, które są obecne na zlocie. Zapraszamy na scenę druhnę naczelniczkę, a ja oddaję mikrofon i będziemy wyczytywać drużyny.
Których nie ma nas, niestety z nami na zlocie, otrzymają swoje nagrody w terminie późniejszym. A za chwilę druhna naczelnik wręczy każdej z drużyn na stulecie specjalny prezent, grawerton wypisany indywidualnie dla każdej drużyny. Tytuł drużyny na stulecie otrzymały osiemdziesiąta ósma drużyna harcerska Uroczysko Hufiec Z H P Szczecin, trzynasta T D H Koty Hufiec Z H P Ostrów Wielkopolski, pięćdziesiąta pierwsza drużyna harcerska Milites imienia Władysława Łokietka, sto trzydziesta pierwsza L D H Desant Hufiec Ostrów Z H P, dwudziesta czwarta wielopoziomowa drużyna harcerska Błyskawice, siódma drużyna harcerska Dragon imienia pierwszej Dywizji Pancernej, osiemdziesiąta ósma drużyna wędrownicza Wierchy oraz pierwszy szczep harcerski na szlaku, pierwsza drużyna harcerska imienia Tadeusza Kościuszki Hufiec Z H P Katowice, czwarta drużyna harcerska imienia Marii Konopnickiej Hufiec Z H P Katowice, pięćdziesiąta pierwsza Grunwaldzka drużyna harcerska imienia Tadeusza Kościuszki Hufiec Z H P Ostróda, Harcerska Grupa Wędrowników Szekle Hufiec Z H P Mielec, czterdziesta dziewiąta Środowiskowa Drużyna Wędrownicza Aż do Świtu, czternasta Drużyna Harcerska Skorpion, Dziewiętnasta drużyna starszoharcerska Przyjaciele, hufiec Z H P Konin.
Dziewiętnasta to dla Was, Kuba i Piotrek, dziękuję bardzo.
Trzydziesta druga Warszawska drużyna harcerska. Druga drużyna harcerska Braterstwo Wilków. Setna drużyna harcerska Watra, hufiec Karkonoski. Siódma drużyna harcerska Wiedźmy, hufiec Z H P Pionki. Dwunasta Zagłębiowska drużyna harcerska Raratur imienia Marii Skłodowskiej-Curie. Dwudziesta piąta drużyna harcerska imienia podporucznika Emilii Gierczak, hufiec Z H P Sławno.
Film harcerski kropka p l.
Czwarta drużyna wędrownicza Czarna Czwórka imienia Zamojskiego.
Nie wiem, czy płytki będą.
Sześćdziesiąta siódma drużyna harcerska Stokroty, hufiec Z H P Bydgoszcz. Dziesiąta drużyna harcerska Traperski Krąg, hufiec Z H P Tomaszów Lubelski. Dwudziesta dziewiąta drużyna wędrownicza Brzask, hufiec Konin. Dwudziesta W D H Gryfoni. Szesnasta grudziądzka drużyna wędrownicza Impes. Czternasta drużyna starszoharcerska Pomost. Dwunasta wielopoziomowa drużyna harcerska Szubrawcy. Trzydziesta trzecia drużyna starszoharcerska Niewidzialni. Piętnasta grunwaldzka drużyna harcerska Nieprzetartego Szlaku Promyk. Pierwsza grunwaldzka drużyna harcerska Dąbrowa imienia Władysława Szafera. Pięćdziesiąta dziewiąta drużyna harcerska imienia Balonu Zośka. Trzydziesta ósma Starachowicka drużyna harcerska imienia Emilii Plater. Czwarta drużyna starszoharcerska Dwa Miecze imienia Władysława Jagiełły. Trzynasta drużyna wędrownicza Czarna Trzynastka imienia Grzesiaka Czarnego.
Pierwsza środowiskowa drużyna harcerska Wędrujące Orły. I czwarta drużyna harcerska Zodiak. Gorąco gratulujemy wszystkim drużynom, które zdobyły ten niesamowity tytuł, bo te drużyny przez półtorej roku dawały z siebie wszystkie siły, żeby stanąć dzisiaj na tej scenie i otrzymać z rąk druhny naczelnik specjalne tytuły.
A ja wam bardzo serdecznie dziękuję i gratuluję za wkład pracy. Czuwaj!
Jeszcze raz gorące brawa i owacje dla drużyn, które zostały wyróżnione. A drużyny w prawo, lewo, zwrot i schodzimy ze sceny.